Pozdrowienia dla mojego kolegi, mojego mentora planerskiego Darka, który już na samym początku, przy tym jak zaczęliśmy pracę z planowaniem, mówił, że jedna rzecz, której możesz być pewny, jest to, że będą zmiany. Nie? Plan jest od tego, żeby go zmieniać <laughs> i na tym to polega i od tego tu jesteśmy, nie? Żeby się dostosowywać i działać.
Mhm.
No tu to jakby w tej perspektywie planerskiej, no to naturalne, tak? Jesteś planerem, planujesz, zmieniasz plany.
Mhm.
Ale ja uważam, że to ma szersze znaczenie, bo branża wiatrowa trochę taka jest. Mam nadzieję, że się ze mną zgodzisz, że dużo się w niej dzieje, dużo się w niej zmienia.
Mhm.
Jakby te relacje, które mamy z technikami, z naszymi współpracownikami, one zwykle są takie, że no właśnie, jest dużo zmiennych, nie? To już nie jest coś takiego, co możemy zaplanować na 3-4 miesiące do przodu i mamy spokój, nie?
Mhm.
Na dobrą sprawę wszystko cały czas się zmienia. Zgodzisz się z tym?
Mhm. Zgadzam się. W 100% się zgadzam. Tak jak mówisz, że plan jest do tego, <laughs> żeby go zmieniać.
Tak, Darek, pozdrowienia to jest
Tak. <laughs>
uniwersalna wiedza.